Dobry, jesteśmy ludzie, a to jest czwarty odcinek Mega Man Legacy Collection Challenge. Tym razem będzie challenge czwarty? Tak, to jest czwarty, czyli Mecha Dragon jest to drugi boss, no, przepraszam, boss drugiej części Megamana. Jest to boss pierwszy w zamku Wily'ego. Czy jest trudny? Nie powiedziałbym, ale miejmy nadzieję, że pójdzie za pierwszym razem dość gładko, ponieważ mam w planach trochę więcej dzisiaj tego przejść i ja nie mam ochoty marnować czasu na jakiegoś głupiego smoka, prawda? Podejście piąte. Dwa razy nie tyle co przegrałem, choć też przegrałem, ale po prostu czasowo tego nie ogarniam. No dobrze, szybka zmiana broni to podstawa, prawda? A to było bardzo szybkie. I stajemy na klocku u góry, ponieważ tutaj najmniej, znaczy jak oberwiemy, to nie spadniemy w przepaść. I używamy quick boomerangów, żeby go zabić, ponieważ to jest jego słabość. Proszę bardzo, można, można. Jezus Maria, to nie miało tyle zająć. Znaczy, zajęło mi to razem około pewnie 2 minuty, ale to, że zabiłem go dopiero w szóstym podejściu, czy piątym, nie jestem pewien. Trochę wstyd, nie powiem. Więc, co poszło nie tak? Podejście pierwsze. Genialne. Po prostu zaplanowane perfekcyjnie. Więc może przejdźmy do walki. Warto stanąć na tym klocku, ponieważ boss atakuje w dość ciekawy sposób. Jezus Maria, zapomniałem, że przecież ja walczę na czas, a jego słabością jest Quick Boomerang. I tak, spami trochę fireballami, ale stoimy w tym miejscu i klatki nieśmiertelności sprawiają, że nie obrywamy oraz, cholera jasna, nie spadamy w przepaść, jeśli nas trafi. Zapomniałem, że robię to na czas i się rozgadałem. Mój błąd. Podejście trzecie. Za bardzo... Ja pierdzielę, co ja robię? Oj. Zdążyłem czy nie? No nie wiem. Co ja robię nie tak? Za cholerę nie mam pojęcia.